Cześć, Bartek Falkowski, bieganie.pl. Dzisiaj mam dla Was recenzję buta adidas Supernova Rise 2, modelu, który nieznacznie różni się od poprzednika, a czym usłyszycie już zaraz. Adidas Supernova Rise 2 to udana kontynuacja poprzedniego modelu Rise, modelu, który nie jest ekstremalnie przesadzony ani w jedną, ani w drugą stronę. Nie jest to ani but maksymalistyczny z maksymalną amortyzacją, ani nie jest to but bardzo dynamiczny. Nie jest ani za szeroki, ani za wąski. Adidas stworzył model, który powinien odpowiadać przeciętnemu biegaczowi. Raczej jeżeli założysz go na stopę, to jak nie jesteś jakimś wielkim wyjątkiem, to powinien Ci on pasować. Jest to typowa treningówka do biegania codziennego. Jeżeli ktoś chce mieć jeden but biegowy w swojej szafie, to adidas Supernova Rise 2 będzie idealnym rozwiązaniem, ponieważ zapewnia wystarczającą dawkę amortyzacji. Mamy tu 36 mm pianki pod piętą i 26 pod śródstopiem, a jednocześnie mamy całkiem sporą dynamikę, więc możemy biegać te spokojniejsze i mocniejsze treningi w jednym modelu. Dzięki temu zaoszczędzimy miejsca w domu, może pieniędzy, a szczególnie jak ktoś dopiero zaczyna swoją przygodę z bieganiem, to nie musi się wtedy porywać na kilka osobnych modeli. Sercem buta jest pianka Dream Strike Plus. Jest to idealne rozwiązanie, które łączy ze sobą i dynamikę, i amortyzację, i wytrzymałość. To jest troszkę podobny materiał jak Light Strike, czyli ta pianka, która występuje w butach startowych Adidasa. W ogóle pod palcem jeszcze technologia nie poszła tak mocno, że będziecie czuć to, ale pod palcem naprawdę przypomina to piankę z butów startowych, ale ta pianka jest zdecydowanie bardziej wytrzymalsza, wymusza to po prostu większy przebieg w butach treningowych. Pianka ta daje naprawdę dużą dawkę amortyzacji. Samo to, że mamy tu 36 mm pod piętą, sprawia, że but jest całkiem miękki, ale jest też tu ulubione słowo Darka Korzeniowskiego, którego pozdrawiam. But jest naprawdę responsywny i dynamiczny. Dynamika buta nie jest tylko kwestią pianki, ale wypadkową kilku różnych elementów. Mamy tu delikatny kołyskowy profil. Kołyskowy, który nie wymusza nienaturalnego biegania na przedniej części stopy, jeżeli lądujecie na pięcie, jeżeli biegacie raczej z przetaczaniem całej stopy, to nie będzie tu dla Was jakiejś wielkiej rewolucji w bieganiu, ale ta kołyska jest i pozwala nam troszkę szybciej zakręcić nogą. Dodatkowo jest tu taki system troszkę podobny do prętów występujących w butach startowych. Tam mamy w Adidasie albo włókno węglowe, albo szklane. Tu mamy taką troszkę twardszą, gęstszą piankę, która przechodzi o tutaj Jak takie pręty. W starszych modelach Adidasa sprzed kilkunastu lat podobny był system Torsion i on był plastikowy. Tutaj mamy z takiej gęstej pianki i ona usztywnia nam but, jeżeli chodzi o tu boczne skrętne siły i nadaje dynamiki, bo ten but jest troszkę bardziej sztywny, niż gdyby była sama pianka Dream Strike Plus. Nad podeszwą mamy cholewkę, która jest naprawdę przyjemna dla stopy. Przyjemna dla stopy musi być, no bo to jest but treningowy, a tak jak wspominałem na początku, dla wielu osób może być to jedyny but, jaki mają w szafie. No i od takiego modelu wymaga się gigantycznego komfortu. Mamy tu trochę taki oldschoolowy zapiętek, jest dużo pianki. Tu jest wszystko mięciutkie, wyściełane i czujemy się jak w takim kapciuszku. Obecnie dużo marek, dużo modeli różnych firm ma bardzo minimalistyczne języki. Niektórym to pasuje, niektórym nie. Tutaj mamy taki troszkę grubszy, zapewnia nam ogromny komfort i możemy dużo kilometrów w tym bucie robić i biegając, i chodząc, no bo ten but jest po prostu też ładny i jak chcemy po prostu mieć wygodny but, taki też na co dzień do chodzenia, to Supernova Rise 2 się nada. Grubszy język wcale nie oznacza, że ten but jest jakiś wyjątkowo ciepły, nieprzewiewny. Mamy tu taką dosyć standardową przewiewność. Nie jest to but prześwitujący, ani nie jest to but, w którym się gotuje stopa. Miałem już okazję pobiegać w pierwszych wiosennych dniach w tym modelu i nie było problemu z przegrzewaniem się stopy. A jak biegałem, jak jeszcze było troszkę zimy, to też mi ta stopa nie marzła. To jest bardzo ważne. But treningowy, taki uniwersalny, powinien być jak najbardziej wypośrodkowany w każdym stopniu. Tak jak tu jest wypośrodkowana dynamika z amortyzacją, tak samo jak jest wypośrodkowana grubość cholewki, ona nie jest ani za cienka, ani za gruba. To charakteryzuje bardzo dobrą treningówkę. Ten but, tak jak wspomniałem na samym początku, będzie przeznaczony praktycznie dla większości biegaczy. Oczywiście, jeżeli macie problem naprawdę z dużą masą ciała i ważycie ponad stówkę, to pewnie powinniście zainwestować w jakiś grubszy model od Adidasa, na przykład Adistar czy Ultraboost, który ma jeszcze mocniejszą amortyzację, ale jeżeli jesteście przeciętnymi biegaczami, biegaczkami, to Supernova Rise 2 będzie naprawdę odpowiednia dla Was do biegania na każdych prędkościach. Więcej o tym modelu przeczytasz w mojej recenzji na bieganie.pl.
Bieganie.pl.